It is part of the condescension of God, frankly, Robert, that God, out of his love for us and his desire to relate to us, would quit this state of eternal, timeless perfection that he enjoyed and enter into take on our temporal mode of existence in order to sustain relationships with us.
Według mnie jest to element zniżenia się Boga. Ze swojej miłości i pragnienia kontaktu z nami porzucił stan bezczasowej doskonałości i wybrał nasz tryb istnienia, określony upływem czasu. Bill podzielił istnienie Boga na dwa etapy. Przed stworzeniem świata Bóg był bezczasowy, a w momencie jego stworzenia wkroczył do strumienia czasu. Ta decyzja była nieodwracalna. Nie ma już powrotu. Mam kolejne elementy układanki, lecz nadal czegoś mi brakuje. Powinienem poszerzyć poszukiwania poza zachodnią religię. V V Ramin to fizyk z tradycji hinduistycznej.
Vivi, if I believe in a God, how does that God relate to time?
Jaki jest stosunek Boga do czasu?
Time is actually an illusion.
Czas jest iluzją.
The notion of time arises because of changes that are occurring in the physical universe.
Koncepcja czasu wynika ze zmian zachodzących w świecie fizycznym.
If there is no change at all, there will be no time.
Gdyby ich nie było, nie byłoby też czasu.
All that changes is ephemeral, is regarded as illusion in the Hindu world.
Wszystkie te zmiany są jednak efemeryczne.
And we use the word Maya, meaning that these changes give us a perception of reality, but that reality fades away in due course.
Hinduizm uważa je za złudzenie. Określamy to słowem maja. Gdy obserwujemy te zmiany, otrzymujemy obraz rzeczywistości, lecz ma ona ulotny charakter.
But there is something that does not change.
Istnieje też byt niezmienny, który hinduizm uważa za rzeczywistość ostateczną.
And from the Hindu perspective, that is the ultimate reality. So when we talk about God, here we talk about or Brahman, that is the ultimate unchanging reality.
Tak więc mówiąc o Bogu, mamy na myśli Brahman, czyli tę ostateczną, niezmienną rzeczywistość.
So God himself does not experience time because God is unchanging.
Bóg nie doświadcza upływu czasu, gdyż jest z natury niezmienny.
But the created world is inevitably wrought with changes.
Za to stworzony przez niego fizyczny świat zmienia się nieustannie i to w nim mamy do czynienia z czasem.
So time arises in the physical phenomenal world, and in that sense, one might say that God created time.
Dlatego można powiedzieć, że Bóg stworzył czas. Bóg jest świadkiem zajść w naszym świecie,
God is more a witness in this worldview to what is happening.
a świadek nie uczestniczy w zdarzeniach.
And the witness need not be subject to what is happening. When you see a movie, you see many interesting things happen.
Gdy oglądasz film, jesteś świadkiem różnych ciekawych wydarzeń.
There are emotions and conflicts.
Doświadczasz pewnych emocji.
You may enjoy them, but you are not subject to what is actually happening, the pain and pleasure that you see happening in the world.
Mogą sprawiać ci radość, lecz nie jesteś uczestnikiem oglądanej historii.
How does this relate to modern physics?
A jak ma się to do współczesnej fizyki?
All the laws of physics are what one calls invariants.
Prawa fizyki nazywa się niezmiennymi.
They don't change with time or space.
Nie ulegają zmianom niezależnie od stanu czasu i przestrzeni.
From the Hindu perspective, there is a world which disappears eventually.
Według hinduizmu ludzie żyją w świecie podlegającym entropii.
It is called the Kshara world, or that which disappears.
Nazywamy go czadra, świat, który znika.
And there is something called Akshara, or that which does not disappear, which is permanent, always there.
Istnieje też w odczadra, świat, który nie znika, jest wieczny i bezczasowy.
That corresponds to the laws of physics.
To do niego odnoszą się prawa fizyki.
And of course, one goes a step further. The universe has an essence, and that's what one calls Brahman, and that essence is never seen.
Warstwę wyżej znajduje się esencja wszechświata, czyli Brahman, skryta przed naszymi oczami.
It's like the energy within the molecules of the food.
To energia napędzająca molekuły.
In the same manner, therefore, the divine or the supreme or the undergirding principle in the universe is changeless with time.
Tak więc fundamentalne prawa rządzące światem pozostają niezmienne, bez względu na upływ czasu.
That, that is, one might say.
Taki jest nasz pogląd.
Uh, it is uh,
Według hinduizmu Bóg nie doświadcza upływu czasu, ponieważ jest niezmienny.
it's called cosmic time.
Może zarówno Bóg, jak i czas podlegają jednak prawom nauki? Takiego zdania jest Robert John Russell, założyciel Centrum Teologii i Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Berkeley. Spotykamy się w moim domu w Kalifornii.
Bob, if we believe God is a creator, we must assume that God created time, no?
Gdy uznajemy Boga za twórcę wszechświata, musimy założyć, że stworzył też czas.
I think the basic point since Augustine is that God creates time, God doesn't create in time.
Tak, od epoki świętego Augustyna uważa się, że Bóg stworzył czas, lecz nie działał w obrębie czasu.
Creating in time assumes there's some sort of temporality in which God chooses a moment to create.
To by bowiem zakładało, że wybrał określony moment na stworzenie świata, co rodzi wiele problemów natury filozoficznej, teologicznej i naukowej.
But that's got lots of theological problems and philosophical problems and scientific problems. What's really interesting is saying God creates time then allows for a kind of connection to Big Bang cosmology where it looks like the universe had a beginning, which is not a temporal beginning, but a beginning on time.
Co ciekawe, założenie, że Bóg stworzył czas, da się powiązać z teorią Wielkiego Wybuchu jako początku czasu.
Now, take that t equals zero away with inflation, quantum cosmology, what do you have left?
A gdybyśmy tę koncepcję wraz z całą kosmologią kwantową wzięli w nawias, otrzymujemy wtedy model syntetyczny, w którym Bóg tworzy czas, ale w obrębie czasu.
Well, interestingly, you have a perspective in which you can combine the two, God creating time and in time. In Hawking's bowl model of the universe, the early universe is a spatial model.
Według Hawkinga pierwotnie wszechświat był wyłącznie przestrzenny, nie miał natury temporalnej.
It's not, it's not temporal. The universe slowly becomes temporal, almost fractal-like as it evolves.
Cechy czasowości zyskiwał stopniowo, niemal fraktalnie w miarę ewolucji.
It's an amazing example of how, if you are in conversation with cosmology, you really can have an interaction which really is creative.
To niesamowity przykład połączenia różnych teorii kosmologicznych. Nie ma żadnego T równa się zero, więc trudno uznać, że Bóg stworzył czas.
There is no t equals zero. It's hard to say God creates time.
Gdyby jednak założyć, że jak w modelu Hawkinga stworzył czasoprzestrzeń, w której nastąpił stopniowy rozwój czasu, dochodzimy do Boga tworzącego czas w obrębie czasu.
But if you mean God creates space-time, which is the Hawking model, within which there's the evolution of temporality, you can say, you can combine the two concepts theologically. God creates time in time.
Bóg stworzył czasoprzestrzeń, który to fakt nie był osadzony w czasie.
That is, you can say God creates space-time, which is not an act in time, it's a creation of space-time.
W jej obrębie stworzył czas w toku ewolucji wszechświata z trybu przestrzennego do czasowego.
That's the whole universe, within which God creates time as the universe goes from Space-like to temporal.
And does that solve the old question that why did God wait so long to create the universe?
Czy to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego czekał tak długo ze stworzeniem wszechświata?
Absolutely, <laughs> because it wasn't a so long for God to
Tak, bo wcale nie czekał. Jeśli Bóg stworzył czas, odpowiedź na pytanie Leibniza jest prosta. Przed narodzinami czasu czas nie istniał, więc Bóg nie mógł stworzyć wszechświata wcześniej. Jeśli Bóg istnieje, to jego związek z czasem jest bardzo skomplikowany. Widzę cztery możliwości. Pierwsza. Bóg istnieje w obrębie czasu i doświadcza go, lecz jest wieczny. Ogarnia zarówno przeszłość, jak i przyszłość. Druga. Bóg stworzył czas, lecz pozostaje poza nim. Postrzega całą historię jednocześnie w pojedynczej, wszechogarniającej wizji. Trzecia. Bóg pozostawał poza czasem, lecz wkroczył do niego wraz ze stworzeniem świata. Czwarta. Bóg ma swój własny czas, boski, który diametralnie różni się od ludzkiego. Wydarzenia w boskim czasie są poukładane chronologicznie, lecz nie da się w żaden sposób zmierzyć jego upływu. Niezależnie od tego, czy wierzę w Boga, nie wierzę, czy też nie rozstrzygam tej kwestii, gdy próbuję zgłębić jego związek z czasem, dostrzegam cień absolutu. Wyczuwam puls rzeczywistości i zbliżam się do prawdy. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej. Opracowanie na zlecenie telewizji Planet, Studio Armfilm. Tekst Wojciech Góralczyk. Czytał Maciek Szklarz.